Cześć, dzień dobry. Witam Cię w intensywnej tabacie. Pracujemy w systemie dwudziestu sekund na dziesięć sekund odpoczynku. To jest za mało, żeby się napić, od razu Wam powiem. Ok, standardowo przejdziemy sobie do pierwszego ćwiczenia. Ustawimy się i poczekamy na czas. <laughs> Ok, będziemy tylko w wykroku podskakiwać do góry. Na razie tylko jedna noga, potem druga. I już podskakujesz do góry. Masz dwadzieścia sekund, tak więc skup się na tym, żeby Twoje nóżki były napięte, tak? To jest intensywny trening. Podnosimy tętno, palimy tkankę tłuszczową i walczymy o lepsze jutro. Super, druga nóżka. Zmieniamy szybciutko. Dobrze, żebyś miała coś pod spodem. I do góry. Hop. Góra. W ostateczności, ale tak naprawdę w ostateczności, możesz zostać tylko w szybkim wykroku w singlach. A my skaczemy. To jest tabata. Intensywny trening. Pięknie. Przechodzimy do planku i zostając idziemy tylko w shoulder tap. Czyli tylko dotykamy do naszego ramionka jak najszybciej. Masz <laughs> dwadzieścia sekund. Dobrze. Uśmiechnij się. Jest dobrze. Ten trening naprawdę szybko zleci. No bo on taki jest. Dobrze. Zostajemy na macie. Będziemy dotykać szybciutko do przeciwnej kosteczki, tak? Dobra. Oddech. <laughs> Dotykasz, wracasz. Dotykasz. Chcę, żebyś wróciła albo wrócił, żeby wyprostować ciało do planku, tak? I przechodzisz. I jak najszybciej. Im częściej będziesz robiła, robił takie treningi, ja Ci obiecuję, że ta prędkość przyjdzie. Super. Ok, będziemy doskakiwać i odskakiwać, ale wąsko. Nóżkami. Odskakujesz i doskakujesz. I jedziesz. Szybciutko. Nie pieścimy się. Pchasz się poza swoją strefę komfortu. Nie ma. Hop. <laughs> Oddychaj.
Pięknie. No słuchaj, nie będzie łatwo, bo robimy gwieździstą deskę. Kochana, kochany, trzymasz. Słuchaj, dwadzieścia sekund, damy radę, co nie? Kto jak nie my. Zapatrz się w jeden punkt i tylko trzymasz. Nie chwiejemy się, napnij cały brzuszek. Jesteś nieruchomy, nieruchoma. Zaraz druga strona, a ty, twój brzuszek płonie. Super. Druga strona od razu. Pamiętaj, że jedna jest silniejsza, co nie? Tak więc na jedną z natury będzie gorzej. I trzymasz. Noga w górze, ściągnięta łopatka, brzuch napięty, tyłek też. I tylko się modlisz <laughs> o koniec treningu, o koniec tego ćwiczenia. A co? Uśmiechnij się. Trzymaj się tam, jestem z tobą. Bardzo ładnie. Lecimy dalej. Mountain climber. Dobra. Wracamy do naszego planka. I jak najmocniej nóżki przed siebie. Oczywiście są takie wariacje, że możesz na poskosie, ale ja chcę prosty, najbardziej klasyczny mountain climber. Jedziesz. Super. Trzymaj, trzymaj. Super. Wstajemy. Ok, ręce w literę T, a my robimy tylko przeskok szeroko, wąsko. Zaczniemy od wąsko. Szeroko, wąsko. Rączki mogą trzymać kciuki w górę. A skoro już trzymasz kciuki w górę, to też kliknij łapkę. Łapkę w górę, subskrybuj kanał. Walczymy. Pięknie. To jest trening z wyzwania Misja Fit. Pięknie. Ok. Słuchaj, siadamy i tylko odsuwamy, dosuwamy nogi, tak? Szybciutko. I tu już wiesz, naparzasz jak najszybciej dasz radę, tak? Ja do Ciebie mówię. Te dwadzieścia sekund to jest po prostu nic. Dlatego lubię takie treningi, bo mogę dać z siebie jak najwięcej, a to szybko mija. Dobrze. Pięknie. Słuchaj. Schylamy się pod liną i wyskok. Ustaw się. Ściągamy łopatki. Hop. Wyobraź sobie, że tu jest jakaś taka lina. Idziesz. Wyskok do góry. Hop. I góra. Dobrze. Pięknie. Góra. Ja wiem, że się męczysz. Ja to wiem.
Pięknie. Szybkie stopy. Ćwiczenie, którego nienawidzę. To słowo to jest mało. <laughs> Okej. Dobrze. Takie ćwiczenia zostawiam na tabatę. Trzymaj. Tupiesz, tupiesz, tupiesz. Zepnij. Spalamy tłuszcz. Pa, pa. Dobrze. Okej. No to co? Idziemy w kucki i będziemy robili frog jumpy. Tylko tym razem naprawdę jesteśmy żabką. O, nawet strój pasuje. I co? Gdzie ten książę? Gdzie ta księżniczka? Dobrze. Oddychaj, uśmiechnij się. Dobrze. Super. Siadamy. Prostujemy nóżki, uginamy. Tyle. Co to dla Ciebie? I szybciutko, tak? Pracujesz mocno, dotykasz i od razu góra. Brzuchol napięty? No ja mam nadzieję. Pięknie. Trzymaj. Jeszcze troszkę. Sapiemy. Ja wiem, że słyszysz, jak sapię. Ty też sapiesz. O to chodzi. Pięknie. Ostatnie ćwiczenie. No, już wiesz? Ja wiem, że wiesz. Dobrze. Niedźwiadek plus child pose. Trzymasz i przechodzisz do dołu. Hop, kolanka nad matą, tak? Wydech. Trzymasz. Te ramionka, one pracują, one odpoczywają. Dobrze. Taka krótka tabata bardzo dużo potrafi. Palimy tłuszcz, angażujemy całe ciało, no i to jest jeden z moich ulubionych treningów. No ale Ty wiesz o tym, że ja lubię najbardziej intensywne treningi. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do kliknięcia w dzwoneczek. No i co? Mam nadzieję, że jesteś ze mną w tym wyzwaniu. Do jutra!